To historia, która wstrząsnęła Polską. Na Kaszubach, w Kawlach, wybuchł ogromny pożar hali przemysłowej. Ogień rozprzestrzeniał się błyskawicznie, a strażacy z całego regionu ruszyli, by walczyć z żywiołem. Wśród nich był druh Krystian z OSP Sierakowice, młody, pełen pasji i oddania. W ferworze akcji zaginął. Przez kolejne dni trwały dramatyczne poszukiwania, cała społeczność modliła się o cud. Niestety, nadzieja zgasła. W pogorzelisku odnaleziono jego ciało. Komendant główny PSP i minister MSWiA złożyli kondolencje, a druhowie z jego jednostki napisali poruszające słowa: nasz przyjaciel odszedł na wieczną służbę. Będzie nam brakowało twojego uśmiechu, dobrego słowa i odwagi. Byłeś naszym bohaterem. Ta tragedia przypomina, jak wielką cenę płacą ci, którzy niosą pomoc innym. Druh Krystian nie wrócił z akcji, ale pozostanie w pamięci jako symbol odwagi, poświęcenia i braterstwa strażackiego.